Witamy Was, widzowie, bardzo serdecznie na kanale Betclic Polska. Ze mną Tomasz Adamek, były mistrz świata wagi junior ciężkiej i półciężkiej. Witam serdecznie.
Witam i ciebie, i państwa.
Na początek pytanie, które muszę zadać. Wrażenia po tak dantejskiej konferencji według Tomka Adamka.
No wiesz, no, <laughs> pierwszy raz byłem na takiej konferencji, no, to uśmiałem się, powiem szczerze, no a tamten jeden drugiego uderzył, no jest to niepotrzebne, no nie wiem, czy ta walka się odbędzie, no bo ma tam rozciętą głowę. Tego się nie robi na konferencjach, a to się robi w ringu, czy w klatce w tym przypadku. No to takie troszeczkę to jest, mówię, no głupie.
Nie powinno to mieć miejsca.
Nie, absolutnie, że nie.
Aczkolwiek widząc też te największe gale, typu wczoraj widziałem chyba ojciec Tysona Fury'ego też wyskoczył do kogoś z obozu Usyka, uderzył głową, rozbił sobie łuk brwiowy.
No ale to był ojciec, nie zawodnik, no załóżmy dzisiaj jest konferencja, w sobotę ma być walka, no i teraz nie wiadomo, czy będzie chłopak walczył, to jest bardzo niepotrzebne i głupie.
No tak, no tak.
Tego nie, mówię, masz talent, pokazuj go w klatce czy w ringu. To jest moja odpowiedź.
Zgadza się. Jak forma? Krótkie pytanie.
Wszystko dobrze, zdrowy.
Obóz idzie zgodnie z planem?
Dobry obóz w hotelu Elements. Weryfikacja to sobota, klatka.
Wiele razy powtarzałeś przed walkami, że podczas okresów przygotowawczych na końcu, kiedy organizm jest już wymęczony, wycieńczony, pojawia się czasem jakieś przeziębienie, drobne kontuzje.
Zawsze jest ryzyko złapania czegoś, no spotykasz się z ludźmi, no ale nie, mam nadzieję, że do soboty będzie wszystko dobrze, jest bardzo dobrze i do roboty póki można.
Jak jest teraz? Tak, w końcu na Fame usłyszymy piosenkę Funky Polaka. Przyznam, że w tej samej hali, kiedy walczyłeś z Mamedem, gdy wybrzmiało to na naszej polskiej ziemi, pojawiła się taka, no, takie mocne emocje gdzieś tam w środku. Teraz będzie to samo, ale publiczność będzie troszkę inna. Czy ty już może myślałeś, wizualizowałeś sobie, jak będzie tym razem?
No to jest młodzież, no to są młodzi, ja mam pewnie starsze, znaczy na pewno mam starsze córki niż <laughs> tutaj kibice, no ale na co to przyszło staremu Adamkowi walczyć?
No tak, tak.
No ale chce mi się, no to walczę.
Ale powiedz szczerze, czy to była kwestia to, że posypali, czy czasem...
No słuchaj, jak nie ma, no dudków nie ma, no to nie ma walki, no proste, no.
Nie, chodzi, chcę dokończyć pytanie, ale chcę dokończyć pytanie, bo często fajterzy mówią, że są uzależnieni od tych emocji i czasem już to, że brakowało tego, tej publiczności.
Nie, emocje, wiadomo. Nie brakowało, znaczy słuchaj, no siedzisz w domu, wstajesz rano, jest fajrant. A ja czuję się na siłach, bo sobie biegam, chodzę na basen, sauna i mówię, jeszcze mogę powalczyć, więc mamy dobry kontakt od lat z Mateuszem Borkiem. I mówię, zróbmy coś. No i co, dostałem kontrakt na Fame na dwie walki. No i to właśnie zaczyna się Zaczyna się pierwsza z niej, z jednej, no i robimy robotę. Jeżeli wszystko będzie zdrowie dopisywało, możemy zrobić pewnie i może trzecią, ale wreszcie trzeba powiedzieć stop, no bo lata lecą. No 47 lat, od 99 zawodowa kariera, dziesiątki tysięcy kilometrów przebiegłem. Liczyłem kiedyś w samej zawodowej karierze z Polski do Stanów i 3/4 samego biegu. Bogu dziękować, jestem zdrowy, zdrowe nogi, wiesz, i głowa. No także trzeba to było się troszeczkę pobić i trenować, by tak zajść daleko, jak ja zaszłem, tak?
No tak, to jest niepodważalne. Byłem miesiąc temu w zasadzie na meczu New Jersey Devils w Prudential Center i sobie pomyślałem, jakie tam musiały być emocje, kiedy ta skumulowana Polonia za każdym razem musiała się dopingować przy każdych wejściach.
No i tam też były walki, ale pośród kibiców, nie pośród zawodników, ale no przecież jak Polacy ruszyli na Amerykanów, no tam na czarnoskórych, tam jechali równo, wiesz, <laughs> także no oczywiście, no wiele razy interweniowała security, bo bili się normalnie na trybunach, no ale jak to Polacy, nie?
Tak? Ale poważnie? No od razu można było tam na tej dzielnicy poczuć tą polską krew.
Słuchaj, już powiem ci, bo przypomniałem sobie teraz. Godzina 21, zamykali wszystkie bary. Jak były otwarte do 11, to byli Polacy pijani i się bili.
Newark?
Także wiedzieli, że do 9, jak nie są jeszcze pijani, to <laughs> mogli sprzedawać. A po 9 było zamknięte bary. Da się? Da się, nie?
Da się, da się. Ostatnia kwestia. Oglądałeś walkę Artura Szpilki z Arkadiuszem Wrzoskiem?
Nie, na żywo nie oglądałem, oglądałem powtórkach. No szkoda, Artur przegrał, no i to takie przykre jest, no bo ta kolejny knockout, no myślę, że powinien kończyć swoją karierę, no bo zdrowie jest ważniejsze niż pieniądze, tak.
Myślisz? Myślisz, że nie powinien nawet brać, nie wiem, kasowych walk, które by były dla niego w cudzysłowie łatwiejsze?
Ale to, wiesz, to jest pytanie też to jest do Artura. Artura znam wiele lat i wiesz, trudno kogoś oceniać. Ja właśnie nigdy tego nie lubiłem robić i nie chcę tego robić. Każdy wie, czy mi ktoś dzisiaj powie, po co wchodzisz do ringu? Pieniądze. Nie, ja sobie dobrze się czuję. Jestem zdrowy, mam dobrą pamięć. Mam mózg, Bogu dziękować, abym nigdy nie walczył. A mogę sobie jeszcze dorobić do emerytury? Świetnie się poczuć, przyjechać do Polski, spotkać kumpli. Trzyrundowe walki. To ja mówię mojej żonie, Dorotko, do 50 będę walczył. No, do 70 jeszcze zamieszkaj w Polsce. <laughs> To była, tak mnie skwitowała moja żona parę dni temu. Nie, no oczywiście można się bawić sportem. Ja się bawię sportem, bo ja swoje największe sukcesy osiągnąłem już dawno. A przygoda trwa dalej. A czas pokaże, weryfikacja jest w sobotę.
To, że...
Jak będę szybki, tak jak powtarzam, będzie speed, no to lądujemy niebawem na drugą walkę.
Czyli rano przyżegnać się, speed i wiadomo.
Robota.
Dobrej zabawy.
Bez pracy nie ma kołaczy.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.